Dzień dobry, dzień dobry. Szczęśliwie mamy 3 sierpnia. Środa, moi drodzy, środeczek tygodnia. Piękna pogoda dzisiaj, jak to zwykle bywa w środku tygodnia w wakacje. A skoro już się przywitaliśmy pięknie, więc powolutku, nieśpiesznie sobie podróżując i nie wzbudzając niczyich podejrzeń, powiem o tym, po co będę gadał więcej i różne rzeczy pokazywał i objaśniał. Otóż jest sobie Rodosik na Targówku w Warszawie, niemały, bo na prawie 23 hektarach ziemi. 568 działek się mieści w tym Rodosie, a wśród nich jest jedna taka zwykła, nieśmiała, rzec można by taka nienachalna w swojej urodzie. I w czasach słusznie minionego ustroju takie działki przydzielano dzielnym członkom pracującej klasy robotniczej, której przedstawicielem traf chciał był mój dziadek. I to był rok 1978. I dziadek, który żywą kurę zobaczył po raz pierwszy, jak poszedł do wojska, a warszawiak z urodzenia i jeszcze kilku pokoleń w tył, przyjął wdzięcznie ten dar ustroju pod swoją opiekę. I oprowadzając moją babcię, a swoją żonę oraz swoją córkę, moją mamę po tych 300 metrach kwadratowych bagna, snuł opowieści o tym, co tam powstanie. No, panie, jak mnie mam, nie mogąc wydusić z siebie nic więcej z tego zachwytu, poinformowały dziadka o tym, że najbliższy psychiatryk to jest w Drewnicy, czy gdzieś tam. Nie skorzystał, wziął się za to za łopatę i grabie i swój cel osiągnął. I na 300 metrach kwadratowych powstała 20-metrowa chatka oraz ogród warzywny. I tu były pomidory, których smak pamiętam do dzisiaj. Ogórki, fasole, cebule, jakieś koperki. No był warzywniak Lidla, tylko bez Lidla. O, tak można powiedzieć. Stary mieszczuch podrzucał krowie kupy widłami pod te pomidory. I to nie byle jakie krowie kupy, bo zbierane na taczkę samodzielnie, bo zanim tu dookoła wszędzie wyrosły osiedla, to pasły się krowy. I to wcale nie było tak dawno temu. W 94 roku dziadek zakończył bytność na tym świecie, a działką od 95 roku zaczęła się zajmować moja mama. I ona profil tegoż rancza postanowiła zmienić diametralnie i stać się konkurencją dla ogrodu botanicznego. I od tamtej pory na działce jest pierdylion po prostu odmian kwiatów, z czego ja osobiście nazwać może potrafię z 10. I od jakiegoś czasu starałem się rodzicielce uzmysłowić, że PESEL to nie jest dobry ziomek i siły na oranie w ziemi na klęczkach to nie są minuty w orężu i kiedyś się skończą i czas poszukać nowego project managera.
Halo, dzień dobry, jestem. I drodzy Państwo, lipiec Anno Domini 2022 to właśnie jest ten moment. Ja powiem nawet więcej, bo to jest najlepszy moment na znalezienie się w dupie. Bo ta działka wymaga mnóstwa pracy, a mój budżet, powiedzmy, że jest <laughs> ograniczony do, nie wiem, 300 zł miesięcznie. Więc co? Więc potrzymajcie mi piwo. Zacząłem trochę dłubać przed urlopem, ale to było bardziej nastawione na to, żeby ogarnąć cokolwiek jeszcze przed wyjazdem. A jazda to się dopiero zacznie teraz, bo chciałbym, żeby mała stopa mojej córy dotknęła czystego piachu w piaskownicy na przyszłą wiosnę. Ambitnie, nie? Ale kto biednemu zabroni żyć bogato? Trzymajcie kciuki.